Hej, hej, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na film, którego nie było u mnie na kanale już bardzo, ale to bardzo długo. Tak teraz myślę, kiedy ostatni raz się taki film pojawił i na pewno to nie był tamten rok, czyli nie w roku 2022, tylko jeszcze wcześniej, chyba w 2021. Ciężko mi powiedzieć, ale jest to, słuchajcie, test podkładu. Tak jak rozmawiałam z Wami w ulubieńcach, chciałabym wrócić do tego formatu, bo ja ten format bardzo lubię i Wy też go lubicie oglądać. Więc dzisiaj zapraszam Was na test podkładu z Hean. Nowość, nowość, nowość. Słuchajcie, to jest podkład Match Me Smooth and Matte. Bardzo ciekawy opis ma ten produkt. Naprawdę jak przeczytałam, bo przygotowywałam się do tego filmu i przygotowywałam sobie ściągę, którą zaraz Wam przeczytam, opowiem, zanim przetestujemy ten podkład. Jak czytałam o tym podkładzie, to wydaje się być to totalny ideał, więc jestem bardzo ciekawa, czy takim ideałem będzie. Więc jeżeli taka tematyka Was interesuje, to zapraszam Was do oglądania dalej. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to bardzo Was proszę o zostawienie subskrypcji. Warto, uwierzcie mi, warto. Szczególnie, że po tym rozdaniu, które było, mam kolejne plany, więc myślę, że warto sobie subskrybować mój kanał, zalajkować film, jeśli się Wam podobało, komentować, jeśli mieliście podkład ten z Hean, albo macie jakiś ulubiony swój podkład, chętnie się dowiem, albo jeśli lubicie w ogóle podkłady z Hean, piszcie, komentujcie i zapraszam Was już do oglądania. Zaczniemy jak zawsze, moi kochani, od tego, jaki ten podkład ma być, ile on kosztuje, jak on wygląda. Jeśli chodzi o opakowanie, ma przepiękne, bardzo stylowe, klasyczne, eleganckie. Bardzo mi się podoba. Ogólnie jest dostępny, będę się posiłkować ściągą, to też zaznaczam, w 5 kolorach. Ja mam 01 Ivory, czyli najjaśniejszy, bo ja po prostu jestem bardzo blada. Ja wiem, że tego w kamerze czasami nie widać, ale uwierzcie mi, na żywo widać, że ja jestem po prostu bardzo jasna. Ogólnie cena regularna, jak sprawdzałam na stronie Hebe, to będzie około 34 zł 99 groszy, czyli tam powiedzmy w zaokrągleniu 35 zł, ale ja go kupiłam na przecenie w Hebe za 24,49, więc zrobiłam całkiem ciekawy deal. I ogólnie, słuchajcie, teraz będę się posiłkować tym, co mam w ściądze. Ma być to podkład skutecznie tuszujący niedoskonałości, rozświetlający zmęczoną cerę i nadający subtelnego, zdrowego blasku. Ma ultralekką formułę, wygładza i udoskonala powierzchnię skóry, zapewniając aksamitne, miękkie i matowe wykończenie. Podkład w ciepłych, delikatnych żółtych tonach zawiera świetlistą cząsteczkę w kolorze skóry, która rozświetla zmęczoną cerę i nadaje twarzy subtelnego i zdrowego blasku. I powiem Wam, że jak ja czytałam i w ogóle przepisywałam sobie to jakby ten opis ze strony, to jest akurat ze strony Hebe, to powiem Wam, że jedna rzecz dla mnie była taka what? Matowe wykończenie, miękkie matowe wykończenie, ale ma mieć też subtelny, zdrowy blask. No mat to nie blask, więc Możliwe, że to chodzi po prostu o taki, wiecie, satynowy, delikatny mat. Nie wiem, ale jestem ciekawa, czy on jednak będzie szedł w stronę bardziej rozświetlającego podkładu, czy matowego, bo tak trochę tutaj mamy nagmatwane. Skutecznie tuszuje niedoskonałości na wiele godzin, nie tworząc efektu maski. To mi się bardzo przyda, bo jak zapewne widzicie już tutaj i tutaj drobne niedoskonałości mam. Nerwy. Słuchajcie, u mnie wyrzut kortyzolu i na twarzy wszystko widać. Nie tworzy efektu maski, na tym mi bardzo zależy, bo ja nienawidzę, jak podkład tworzy efekt maski. Ma bogatą w składniki aktywne formułę, skutecznie regulującą wydzielanie sebum, pielęgnuje, odżywia i regeneruje. Brzmi fantastycznie. Zawiera pentawitin, dogłębnie nawilżający i minimalizujący wysuszenie skóry. Lekka, nietłusta konsystencja idealnie nakłada się na skórę, dopasowuje do niej, nadając jednolity koloryt oraz promienny, świeży i naturalny wygląd. No brzmi naprawdę jak ideał. Do tego, jeśli chodzi o takie korzyści, to tutaj mamy napisane, że doskonale adaptuje się do odcienia skóry, niwelując niepotrzebne błyszczenie, zachowując jednocześnie świeży wygląd. Zapewnia aksamitne, miękkie i matowe wykończenie, tuszuje niedoskonałości na wiele godzin, nie tworzy efektu maski. Ma właśnie bogatą w składniki formułę regulującą wydzielanie sebum, pielęgnującą, odżywiającą, regenerującą, dogłębnie nawilżającą i minimalizującą wysuszanie skóry. Ma lekką konsystencję nadającą jednolity koloryt, promienny, świeży i naturalny wygląd. Brzmi jak ideał, widzicie, księżniczka przyszła jak zwykle, więc jak będzie ogon, to standard. Wiecie jak jest. No, brzmi to wszystko po prostu cudownie, fantastycznie i jestem zauroczona tym opisem. Mam nadzieję, że ten podkład będzie rzeczywiście taki cudowny. Oczywiście ten test będzie trwał 12 godzin. Teraz nałożymy sobie razem ten podkład, zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Mamy godzinę, słuchajcie, 11:35. Wrócę do Was po 12 w nocy. Po prostu ogon w kadrze musi być, kot musi być, nawet jak nie jest widoczny cały, tak? Stwierdzam, że tu powinna być za mną jakaś taka ścianka, na której ona by mogła siedzieć, albo tak może byś się nauczyła siedzieć na ramieniu, co byłabyś pewnie najszczęśliwsza. O, chyba obraziła się na mnie. Trudno, akurat w tym momencie trudno. Przejdźmy do aplikacji. Oczywiście jak zawsze posłużę się mniejszym lusterkiem, żeby po prostu widzieć z bliska, bo ja jestem ślepawa, jestem krótkowidzem, więc z daleka mi ciężko widzieć, jak ten podkład wygląda, a już malowanie do podglądu to już w ogóle dla mnie magia. I tak, nałożymy sobie ten podkład. Już Wam pokazuję kolor na swatchu na ręce. Ma bardzo miłą konsystencję w dotyku. Nie jest bardzo wodny, jest dość mocno kremowy, ale nie jest też tępy ten podkład. No i myślę, że nawet kolor będzie dobry, ale widzę, że na ręce zaczyna trochę ciemnieć.
Chyba będzie kryjący. Dobra, ja sobie zaaplikuję go tak, jak zawsze aplikuję sobie podkłady, czyli na początku nałożę odrobinę dłonią, a potem wklepię gąbeczką. On jest dosyć ciekawy, bo zmienia się w taką dosyć pudrową konsystencję po chwili. Zastyga to na pewno, bo już czuję, że zastyga. Chyba nawet jest trochę może za jasny, ale to wiecie, bronzerem sobie zaraz, jak zrobimy cały makijaż, wszystko zniwelujemy. Wiecie co, zmieniłam sobie gąbeczkę na mniej wilgotną, bardziej taką... To jest gąbeczka, którą ja kiedyś zamówiłam na AliExpress i to jest gąbeczka, słuchajcie, taka bardziej suchą, która praktycznie najlepiej wklepuje podkład, jak jest prawie że sucha. I ona była prana wczoraj, więc ona już jest taka bardzo mało wilgotna i powiem Wam, że zdecydowanie ładniej mi się ten podkład aplikuje. Jak miałam tą gąbeczkę, taką bardziej wilgotną, to widziałam, że ten podkład tak trochę się jakby ważył, nie nakładał mi się tak ładnie, aksamitnie, a teraz jak wklepałam go tą drugą gąbeczką, to wygląda zdecydowanie lepiej. Jeśli chodzi o moją zmianę na policzku, to przykrył ją trochę, ale widzę, że przebija. Krycie ma, bym powiedziała, średnie, nie ma bardzo mocnego, ale na pewno te niedoskonałości tuszuje. Nie podoba mi się bardzo, jak u mnie wygląda w tym momencie na nosie. Na reszcie twarzy jest ok, natomiast na nosie jakby się lekko zaczął ważyć, ale nos ja właśnie doklepywałam jakby tą wilgotną gąbeczką. Więc zastanawiam się, czy to nie jest po prostu cecha podkładu, że on woli być wklepywany albo nakładany na przykład palcami, nakładany pędzlem, albo właśnie wklepywany taką mocno suchą gąbką. Mocno suchą. Niezbyt wilgotną gąbką, może w tą stronę. I myślę, że wiecie co, bo ja muszę iść do pracy ogólnie dzisiaj. A mi się ten podkład no, na razie na tym nosie bardzo nie podoba. Na reszcie twarzy jest ok. Pierwsze, co teraz zrobię i jeszcze na chwilę do Was wrócę i zobaczymy, czy tym razem na nosie się lepiej jakby nałoży, czyli zetrę ten nos <clears throat> i spróbujemy jeszcze raz go nałożyć w tej strefie. I tak, słuchajcie, właśnie doklepuję już jakby nałożony tak jak na resztę twarzy tą gąbką suchą, o której Wam mówiłam, na nosie. I wygląda zdecydowanie lepiej. Nie wygląda super, ale wygląda dobrze na tym nosie. Ja mam w ogóle problem z podkładami na nosie, bo one mi rzadko ładnie wyglądają, też dosyć szybko gdzieś tam schodzą, dlatego że ja też noszę okulary tak w życiu codziennym, że tak powiem, tu na kanale może tego nie widać, ale tak to zawsze mam okulary na nosie, więc gdzieś ten podkład się zawsze, wiadomo, zetrze. Natomiast powiem Wam, że nie wygląda w tym momencie źle.
Spójrzcie. Ładnie wyrównał koloryt, przykrył mniejsze niedoskonałości. Wiadomo, taką dużą niedoskonałość jak tutaj, to on miał prawo nie przykryć. Bardzo ładnie wygląda na czole, bo widać, że ta skóra jest ujednolicona, zmatowiona, ale powiem Wam, że go bardzo mocno nie widać. Daje taki efekt właśnie naturalnego wykończenia na tym czole. Broda też mi się podoba, policzki są ok, ten nos mi się najmniej podoba. Muszę Wam powiedzieć, że z tym nosem jest mocno średnio i tu rzeczywiście mam problem, bo on mi tak jakby powchodził w pory. No nie podoba mi się ten nos do końca, no ale nic. Dobrze, myślę, że już podkładu wystarczy. Nie chcę dobudowywać więcej krycia, bo ja nie lubię mieć takiego full krycia na co dzień. Zresztą boję się, że wtedy miałabym jakiś taki za mocny ten efekt. Chociaż w sumie nie ma dawać efektu maski, to może odrobinę nałożę na gąbkę, żeby po prostu ten podkład troszkę wciągnęła gąbka i nie miał takiego mocnego krycia i nie nałożyć go tak dużo i spróbuję doklepać na te zmiany. I w sumie da się go budować, ale nie do końca podoba mi się nabudowany. Jak się uprzecie, to spokojnie możecie budować to krycie, ale moim zdaniem lepiej wygląda, jak się nałoży jedną warstwę tego podkładu. Dobrze, kochani, ja teraz kończę na chwilę, skończę sobie makijaż, przypudruję, nałożę korektor, zrobię cały make-up, w którym dzisiaj będę chodziła i wrócę do Was, zobaczymy za ile, myślę, że za jakieś 15-20 minut, z takim podsumowaniem, jak się nakładało na niego inne produkty i jak on nadal wygląda po przypudrowaniu. Wracam do Was, słuchajcie, jest 12:02, czyli mówiłam, że tak mniej więcej mi tyle zajmie ten makijaż i muszę Wam powiedzieć, że coraz bardziej mi się podoba ten podkład. Często ja mam tak z podkładami, co już zauważyłam, że przy samej aplikacji jest tak średnio, a po chwili, kiedy one zaczynają pracować z moją skórą, z moim sebum, to zaczynają wyglądać coraz ładniej. I na razie muszę Wam powiedzieć, że ten podkład z Hean wygląda bardzo, ale to bardzo ładnie. Na nos dodałam trochę korektora, nie będę kłamać. Tak samo na te swoje zmiany też dodałam krycia korektorem. Ale ten korektor bardzo ładnie się wtopił i jeśli chodzi o okolice pod okiem, i jeśli chodzi o te zmiany i na nosie, przepięknie się połączył z tym podkładem. Ja dzisiaj korektora używałam z Bell, już Wam pokazuję którego. O tego, z tej edycji limitowanej kawowej. I przypudrowałam ten podkład też dwoma pudrami i jednym z nich było My Secret Under Eye i tutaj wiadomo tą okolicę pod okiem, ale też trochę czoło lubię tym pudrem przypudrowywać. A na resztę twarzy nałożyłam ten puder z Paese Light Beige, który pokazywałam Wam w haulu. I tam mi pisała któraś z Was, że to jest jeden z jej ulubionych pudrów. Rozumiem, też go bardzo lubię. On dodał też trochę krycia, nie ma co udawać.
Ale na razie wygląda to bardzo ładnie i bardzo obiecująco. Zobaczymy oczywiście po kilku godzinach, jak on będzie wyglądał. No i po tych 12 godzinach. Hej kochani, witam się z Wami, już Wam mówię o 23:31, czyli ociupinkę wcześniej niż o godzinie 12. Myślałam, że przyjdę po 12, ale jakoś się wcześniej wyrobiłam i szczerze mówiąc chciałabym już zmyć ten makijaż i po prostu móc się położyć, czy tam zrelaksować. I tak, słuchajcie, jak widzicie, nie jest dobrze, a nawet jeśli nie widzicie do końca w kamerze, tutaj w tym świetle, bo to jest troszeczkę inne światło, to ogólnie na żywo jest źle, jest bardzo źle. I niestety po 8 godzinach już było źle. Zaraz Wam tu gdzieś pokażę przebitkę, jak on wyglądał fatalnie. Fatalnie po prostu w mocnym świetle w galerii handlowej, gdzie wiemy, że to światło jest mocne, górne, białe i po prostu no dramat. Tragedia, dramat, masakra. <laughs> Po prostu nie miałam słów. Zważył się, zjechał, nie wyglądał ładnie i tak jak byłam nim zachwycona po aplikacji, bardzo podobał mi się, słuchajcie, myślę, że spokojnie przez 5-6 godzin na mojej twarzy, to potem okazał się niezbyt, niezbyt dobry. A pamiętajmy, że ja mam owszem skórę mieszaną, tak, z przetłuszczającą się trochę strefą T, ale na przykład bardzo suchymi policzkami, z których też mi zjechał i wcale nie bardzo dobrze się trzymał, więc po prostu nie jest u mnie osobiście tak trwały. Tak jak patrzę na kamerze, to on nie wygląda tragicznie i to chciałam zauważyć, natomiast na żywo uwierzcie mi, że nie wygląda dobrze. Jeśli chodzi o nos, to on mi zjechał praktycznie całkowicie na nosie, ja już prawie podkładu nie mam, ale to jest u mnie też na nosie normalne, ja noszę okulary, więc on się po prostu mechanicznie też ściera, więc nos to jest zawsze takie miejsce, któremu ja daję, wiecie, miejsce do błędu. Natomiast bardzo nie podobają mi się strefy na policzkach, gdzie ja po prostu widzę, jeszcze tak przejeżdżając palcem, że mi ten podkład schodzi, więc on zaczął po prostu pracować z moim sebum i po prostu spływać. Nie podoba mi się już na brodzie, też go bardzo mało mam, na czole to samo i jak po prostu gdzieś przejadę palcem, to ja już widzę, że podkładu w tym miejscu nie mam. Przez to też mi się pozbierał już trochę w zmarszczkach, bo osadzał w porach. Po prostu zaczął zbyt mocno pracować z moim sebum. I tu jest duże ale. Wydaje mi się, że to będzie okropny podkład, jeśli ktoś ma cerę tłustą. Nie będzie wcale, jak widzicie, super dla cery mieszanej, natomiast może być rzeczywiście bardzo dobry dla bardzo, bardzo cery suchej lub też tak jak u mnie mieszanej, ale jeśli nie potrzebujecie nosić makijażu, tak jak ja czasami 12 czy 10 godzin, to też będzie ok.
Wróćmy na sekundę do tego, co producent obiecywał. Doskonale adaptuje się do odcienia skóry, niwelując niepotrzebne błyszczenie, zachowując jednocześnie świeży wygląd. No i ten świeży wygląd, słuchajcie, na samym początku był. Myślę, że się utrzymał, tak jak mówię, tak przez 5-6 godzin. Adaptuje się do odcienia skóry. Tak, on się ładnie wtapia w skórę i ta jedynka jest bardzo ładna, natomiast słuchajcie, jest też jedna ważna rzecz, trochę oksyduje i ciemnieje, oczywiście to też zależy od skóry. U mnie zaczął oksydować i jak jechałam do pracy, to zauważyłam, że trochę mi się odcinał jednak odcień na twarzy z szyją i szyja była dużo bardziej blada niż reszta twarzy, natomiast nie było to jakieś takie drastyczne, ale zaznaczam, żebyście wiedzieli. Zapewnia aksamitne, miękkie i matowe wykończenie. I słuchajcie, właśnie tego matu ja nie widziałam. Owszem, ja miałam mat po aplikacji. Ja miałam mat, kiedy przypudrowałam to, słuchajcie, pudrem ryżowym, no to trudno, żebym tego matu nie miała. Mat wtedy rzeczywiście był, natomiast to nie podkład był matowy, to ten puder był matowy, sam podkład nie widzę, żeby dawał taki mat-mat. Tuszuje niedoskonałości skórne na wiele godzin, nie tworzy efektu maski. Nie mieliśmy powiedziane, że to będzie 12-godzinny podkład, więc jakby tego nie mogę się doczepić. Czy przytuszował niedoskonałości? Tak, bo nawet jak teraz patrzycie, to powiem Wam, że akurat gdzie nie dotykałam swoich niedoskonałości na tych policzkach, bo ja się staram, jak mam takie zmiany, ich nie dotykać z wiadomych względów, żeby po prostu nie roznosić bakterii, ich nie nadkażać. I też policzki w ogóle są takim miejscem, gdzie gdzieś tam mniej się dotykamy, bardziej jednak środek twarzy gdzieś potrafimy dotknąć. To muszę powiedzieć, że na razie cały czas są przytuszowane i przypuszczam, że jak zrobię, o właśnie, tak jak teraz na tych zmianach już trudno, dotknę je tak bardzo delikatnie. Jak po nich przejadę palcem i zacznie, to rzeczywiście schodzi ten podkład, natomiast no, były nieruszone, więc było to przytuszowane. Natomiast tak jak on ładnie zastygł i miałam ten podkład zastygnięty, to tak jak mówię, po 6, 7, nie wiem dokładnie ilu, natomiast myślę, że mniej więcej tylu godzinach on zaczął po prostu migrować, zaczął z moim sebum pracować i się ścierać. Bogata w składniki formuła reguluje wydzielanie sebum, no to u mnie chyba tylko wyrzuciła moja skóra to sebum z siebie, bo po prostu błyszczę się bardziej niż zazwyczaj, a zazwyczaj, słuchajcie, używam podkładów rozświetlających. Nawet ostatnio bardzo moja skóra polubiła podkład, który był na moim kanale i słuchajcie, wtedy był taki dla mnie średni, natomiast teraz bardzo go polubiła, czyli ten Clean ID z Catrice, który jest totalnie rozświetlającym podkładem i moja skóra go uwielbia i naprawdę ładnie wygląda przez 10 godzin, bo moja skóra też się zmieniła od tamtych testów podkładów. Wtedy była mieszaną, ale jednak miała te momenty suche, natomiast była w kierunku bardziej tłustej. Teraz jest zdecydowanie w kierunku, słuchajcie, bardziej suchej. Naprawdę mam bardzo bogatą pielęgnację, bo moja skóra potrzebuje bardzo nawilżenia. Pielęgnuje, odżywia, regeneruje, dogłębnie nawilża i minimalizuje wysuszenie skóry. To tego, słuchajcie, nie da się sprawdzić. Rzeczywiście może minimalizować wysuszenie skóry, no bo jak widzicie, on bardzo, bardzo nie lubi chyba sebum, bo szybko z nim zaczyna pracować, nie wiem. Lekka konsystencja nadaje jednolity koloryt, promienny, świeży wygląd i naturalny wygląd. Tu się zgodzę, było wszystko ok, ale tak jak mówię, przez krótszy okres czasu. Więc podsumowując, podkład totalnie nie dla tłustej, totalnie nie dla mieszanej cery, dla suchej możliwe, że się sprawdzi, ale trzeba uważać. Bardzo ładnie wygląda, jeśli potrzebujecie podkładu, nie wiem, na 5 godzin, 6 godzin maksymalnie. Kiedy nosimy go dłużej, po prostu zaczyna wyglądać nieświeżo i nieładnie. I naprawdę czułam dzisiaj duży dyskomfort nosząc ten podkład. I o ile tutaj, słuchajcie, teraz przy tym świetle, jak się przeglądam, to jeszcze tragedii nie ma, to uwierzcie mi, jak pójdę do łazienki i zrobię sobie <laughs> zooma, nawet nie zooma, po prostu włączę białe światło górne i białe światło jakby przednie, mam lustro oświetlane, to po prostu jest dramat. I właśnie to jest ten problem z tym podkładem, że jak ja bym była cały czas w takim świetle, jak jestem tutaj, to jeszcze okej, jakoś bym to zniosła i nie powiedziałabym, że jest taki fatalny, no ale w naszym życiu jest tak, że jesteśmy w różnych pomieszczeniach z różnym oświetleniem i tak jak mówię, w galerii handlowej wyglądał fatalnie. Totalnie wstydziłam się po niej chodzić, bo no, wyglądał okropnie. Więc światło wiadomo też, od światła też dużo zależy, natomiast no, podkład no, nie przypadł mi do gustu. Nie będzie moim ulubieńcem. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że zasubskrybujecie mój kanał, zalajkujecie ten film. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że widzimy się ponownie. Do zobaczenia. Pa, pa.